Siemaneczko, witam wszystkich serdecznie, ale nam się niedziela dzisiaj trafiła. Będzie, kurde, piękny dzień. No i jak siądzie chociaż jeden kupon z dwóch, tak jak wczoraj, na wczorajszym właśnie filmie, to ja będę zadowolony. Ale to, jakby nie patrzeć, dzisiaj nie jest najważniejsze, bo dzisiaj jest El CLASICO, dzisiaj jest polskie El CLASICO, dzisiaj jest po prostu naprawdę fajny typersko dzień. No i właśnie a propos El CLASICO, cały czas tutaj bawimy się na Superbecie i już wczoraj o tym mówiłem i dzisiaj będę mówił o tym jeszcze raz. Jest odpalona promocja na mecz właśnie Realu Madryt z Barceloną. Za gola dowolnej ekipy można rozszerzyć promocję bonusu powitalnego e, o trzysta pięćdziesiąt złotych i w tym przypadku jest to minimum trzysta pięćdziesiąt złotych, bo tutaj Superbet jeszcze dorzuca po pięć dyszek za każdą interwencję Wojtka Szczęsnego. Już tłumaczę, o co chodzi. Oczywiście opcja skierowana jest do osób, które jeszcze konta na Superbecie nie mają. Jakbyś chciał sobie z tej promocji skorzystać i uważasz, że dzisiaj będą bramki i Wojtek troszkę jeszcze pobroni, e, możesz zerknąć do pierwszego komentarza pod tym filmem, gdzie będzie znajdował się link do założenia konta. Podczas zakładania konta zatwierdzasz zgody marketingowe i robisz pierwszy depozyt, który daje Ci mnóstwo tutaj freebetów, bo w nominalnej promocji bonusu powitalnego jest to podwojenie od pięćdziesięciu do dwustu, czyli jak wpłacisz sobie pięć dyszek, dostajesz pięć dyszek, jak wpłacisz dwie stówki, dostajesz dwie stówki we freebecie. Dodatkowo, jak założysz konto z naszego linku i wpłacisz minimum pięć dyszek, wlatuje ekskluzywny freebet trzydzieści pięć ziko. Tutaj to też jest minimum, czyli jak wpłacisz dwie stówki, to też ten freebet wleci. No i ostatnia kwestia, właśnie promocja na mecz El CLASICO i tutaj też trzeba wpłacić minimum pięć dyszek. Można oczywiście więcej, no ale minimum pięć dyszek od razu tutaj systemowo Cię zapisuje do tej promocji. Następny krok to zagranie kuponu single solo. Musi to być pierwszy kupon po otwarciu konta, salda depozytowego, to są bardzo ważne, ale proste zasady. I za minimum dwa złote po prostu grasz albo na gola Realu Madryt, albo na gola Barcelony. Jeżeli twój kupon będzie zielony, to dostajesz trzysta pięćdziesiąt złotych w bonusie w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin. Dodatkowo, tutaj Superbet poleciał naprawdę na maksa, za każdą interwencję Wojtka Szczęsnego dzisiaj dostajesz dodatkowo pięć dyszek też w bonusie, z zastrzeżeniem pięciu interwencji max. Czyli łącznie dzisiaj można zgarnąć, jeżeli tutaj Real miałby naprawdę fajny dzień i postrzelałby troszkę, i Wojtek przede wszystkim miał fajny dzień i pobronił, sześćset złotych za mecz El CLASICO. Piękna dzisiaj to jest promocja. Dawno nie było tak, że można było zgarnąć w Superbecie sześć stówek jako rozwinięcie bonusu powitalnego, no bo to się wszystko jakby łączy i z grą bez ryzyka, i tutaj z, z tymi wszystkimi freebetami od depozytu. Także fajna sprawa. Jakby ktoś chciał z tego skorzystać, zapraszam jeszcze raz do pierwszego komentarza pod tym filmem. My lecimy jeszcze z konkursem, jak zawsze, symbolicznie dwie dyszki do zgarnięcia. Co trzeba zrobić, żeby nie polecić? Zostawić łapę w górę, zasubskrybować ten kanał i w komentarzu wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki. No oczywiście, w dzisiejszym meczu pomiędzy Realem Madryt a Barceloną typujecie do godziny szesnastej piętnaście. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, czy bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie. No i nie pozostaje nic innego, jak przejść do dzisiejszych typów. Standardowo zaczynam od czata G P T. No, wczoraj nie trafił. Wczoraj Chelsea tutaj nie zagrała zgodnie z planem.
E, ale muszę pochwalić mój kupon, bo udało mi się tutaj trafić. Wczorajszy trebel, co prawda, no nie był on jakoś, nie wiem, jakiś mocny, fajny, e, ale siadł. <laughs> To jest najważniejsze, bo dwa osiemdziesiąt siedem kursiwo tutaj e, ustrzelone. No i dobra, jeśli chodzi o dzisiaj, możecie właśnie teraz zerknąć, co tutaj wypluł mi chat G P T. Na szczęście tym razem nie pomylił meczów, nie pomylił dat i nie skupił się stricte na Premier League. Także to już jest kilka plusów. Mam nadzieję, że będą te typy w miarę ok. Aston Villa z Manchesterem City na start tutaj. No i propozycja właśnie z czata G P T to jest właśnie taka, że Manchester City wygra lub remis, czyli po prostu no iks dwa. Na iks dwa był dosyć mały kurs, bo tam w okolicach jeden dwadzieścia, o ile się nie mylę, czy tam nawet nie poniżej jeden dwadzieścia. Także muszę tutaj się posiłkować alternatywą. Alternatywa to over dwa i pół gola. Generalnie możecie sobie przeczytać, nie? Dlaczego tutaj chat G P T uważa tak, a nie inaczej. Niemniej z tej alternatywy też zszedłem, no bo na iks dwa i powyżej półtora gola też był fajny kurs. jeden czterdzieści pięć absolutnie tutaj do trebla wystarczy. Drugi mecz, Bayer Leverkusen z Freiburgiem i tutaj jest typ na to, że Leverkusen wygra. No i jeśli chodzi o tabelę, wygląda to całkiem nieźle, no bo Leverkusen w lidze ostatnie trzy mecze wygrane, Freiburg z kolei ostatnie trzy mecze remisy. No i na wyjeździe to wygląda mocno w kratkę, z czego nie można powiedzieć o Bayerze Leverkusen, bo dwa, dwie wygrane, jeden remis, jedna porażka. Niemniej no Bayer Leverkusen będzie do tego meczu podchodził po łupniu, po konkretnym łupniu w pierdzielu, jaki dostali tutaj od P S G i to jeszcze właśnie przed własną publicznością. Nie wiadomo tutaj jak oni, jak to na, na nich wpłynie. Ja tutaj szczerze powiedziawszy bałbym się e, iść w jeden iks dwa. Alternatywa to over dwa i pół gola w tym meczu. E, no i Lille z Metz. Tutaj generalnie dosyć śliski był ten kurs, bo jeden dwadzieścia dziewięć, ale stwierdziłem, że no już było tutaj bardzo fajne meczyki i bardzo fajne kursy, szczególnie na Bayer Leverkusen to już zostawiłem ten kurs, no bo właśnie tutaj jest typ na wygraną Lille, alternatywa jako under trzy i pół gola. Fajny underek, nie? No i jeśli chodzi tutaj właśnie o te Lille, no to jest dosyć pewny typ, no bo oni tutaj będą gościć u siebie ostatnią ekipę w lidze. No i jeśli chodzi o ten trebel, trzy pięćdziesiąt dziewięć kursiwo, jeżeli wejdzie trzysta dwadzieścia będzie mogło wrócić. Mój kupon na dzisiaj? Ja zaglądam oczywiście do meczu Realu Madryt z Barceloną i stawiam tutaj powyżej pięć i pół kartek. Sędzią tego spotkania będzie Cesar Soto Grado, który na ten moment w La Liga ma średnią e, równo cztery. Można by powiedzieć, że mało jak na hiszpańskie standardy, niemniej to <laughs> jest mecz pomiędzy Realem a Barceloną. Bardzo ważny mecz, tutaj nikt nie będzie się oszczędzał przez całe po prostu spotkanie, plus dodatkowo no Lamine Yamal podgrzewa atmosferę masakrycznie, twierdząc, że po prostu Barcelona jeszcze przed pierwszym gwizdkiem wygrała już cztery do zera.
Jak oceniać te, te zachowanie, to już każdy musi sobie sam odpowiedzieć. <laughs> Mnie generalnie się to nie, nie podoba. No ale wiadomo, nie? Trzeba tutaj podgrzewać trochę atmosferę. No i myślę, że, że, że Real po prostu jest wkurzony, nie? Takim zachowaniem. Dorzucam do tego wygraną Bodo po jeden trzydzieści jeden. No też sobie pozwoliłem na taki mały kurs, zresztą wczoraj też były dwa małe kursy. Bodo po dwóch zwycięstwach. Molde, no po prostu w tym sezonie masakryczny sezon. Raczej nie spadną, dużo by musiało się tutaj zadzieć, żeby znaleźli się w strefie barażowej. Także <laughs> tutaj, no nie wiem co powiedzieć generalnie. Viking wczoraj wygrał, Viking wczoraj też grałem, no i Bodo jest na musiku. A tu już jest sezon, sezon zbliża się ku końcowi. No i po prostu takie mecze trzeba wygrywać, to jest po prostu e, piłkarski ich obowiązek. A czy tak się stanie, no to zobaczymy. No i dorzucam do tego kurs jeden czterdzieści pięć w meczu Stuttgartu z Mainz na powyżej półtora gola i jeden iks. Zastanawiałem się tutaj, czy nie iść generalnie w czyste zwycięstwo Stuttgartu, ale stwierdziłem, że z podpórką i z powyżej półtora gola też tutaj będzie się ładnie komponowało. Stuttgart, ostatnie cztery mecze ligowe, cztery zwycięstwa. Z Fenerbahce co prawda e, przegrali w Europie, no ale to tam jeden zero. Wiadomo, że w Turcji e, zawsze się ciężko gra. Jeśli chodzi o Mainz, Mainz też gra w Europie, w Lidze Konferencji Europy. Wygrali ze Zrińskim jeden do zera. E, no biorąc pod uwagę tutaj różnicę klas i, i kursy nawet bukmacherskie, no to jeden do zera to, to jest naprawdę mało. E, I tu generalnie Stuttgart będzie miał do załatwienia sprawę z poprzedniego sezonu, gdzie Mainz z nimi zremisowało na wyjeździe i wygrało u siebie. No a teraz Mainz widać, że odczuwa, odczuwa grę w Europie, bo znajdują się na ten moment w strefie spadkowej tylko cztery punkty i w ostatnich trzech meczach komplet porażek. No po prostu Stuttgart w mojej opinii jest dużo lepszą ekipą, tym bardziej na własnym obiekcie. No i dobra, to by było na tyle. Jeszcze tutaj na moim kuponie jest trzy zero trzy, także troszkę niższy tutaj jest ten kurs niż z czata G P T. Dziękuję bardzo za wytrwałość do końca na filmie. Za chwilę tutaj odpalam live'a, no za godzinkę tak mniej więcej. Także jak ktoś jest zainteresowany, zapraszam na Obstawiamy, a tymczasem dobrego rosołku wam życzę dzisiaj. Siemano!